Praktycznie skompletowaliśmy już zamówienie dla naszego klienta, czyli repliczka Trinity od Gate, ale klient poprosił jeszcze o jedną sprawę, czyli pięć magazynków. Ściągnęliśmy je dla niego, ale zanim wyślemy cały pakiet, chcemy sprawdzić, czy aby na pewno magazynki będą współpracowały z repliką. No cóż, zapraszamy na test. Sprawdzamy teraz magazynki, które zamówił klient. Są to magazynki Arcturusa. Zobaczymy, czy pasują do repliki Gate'a, która w zasadzie jest zrobiona we współpracy z Arcturusem. Pierwszy bez problemu. Drugi bez problemu. Pierwsza kulka po załadowaniu potrafi spaść. Potem jest ok. Uuu. Ciekawe. Chyba dałem za słabą baterię. To jest trzeci. Sorry, czwarty. No i piąty. Wszystkie magazynki działają. Czyli z czystym sumieniem można polecać. Do zobaczenia.